Cześć, tutaj Dawid Czerw, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu z serii W mojej głowie. Tutaj, tak jak widzicie, zacząłem już partię, poszło D4, koń F6, ja tutaj gram C4, żeby zająć centrum. Muszę wam przyznać, że <laughs> naprawdę tutaj jakaś zmiana formatu chyba nastąpi, ponieważ, nie wiem, może to będzie na 10 plus 0 czy coś, bo teraz no 10 minut szukało mi przeciwnika na 15 plus 10, także im wyższy ranking, tym większe mam problemy, żeby znaleźć jakiegoś przeciwnika. No dobrze, więc zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Jeszcze przeciwnik kart nie odkrył, co on tutaj dokładnie będzie chciał ustawiać. No, nad drugim ruchem trochę się zastanawia. Znaczy tak, no wiadomo, mogą tutaj być takie bardziej agresywniejsze ustawienia po G6, jakaś obrona królewsko-indyjska, Grunfeld, czy tam inne nowoczesne Benonie i tak dalej. E6, takie bardziej spokojne, tutaj przeciwnik ruszył agresywnie. No dobra, no to ja skoczek C3, goniec G7, czyli najprawdopodobniej będziemy tutaj mieli obronę królewsko-indyjską. No dobrze, to co my w tej sytuacji zrobimy? W sumie klasycznie, bo już ten wariant klasyczny to grałem, a grałem. Muszę przyznać, już dużo, dużo partii w tej serii zostało zagranych w tym wariancie. Dobra, to tym razem zastosujemy wariant z H3. Takie sprytne podejście. Przeciwnik tutaj zrobi roszadę i ja zagram goniec G5. To jest taki dosyć sprytny wariant. Może nie jest obiektywnie jakiś wybitnie cudowny, natomiast trochę wybija czarnego z jego rytmu. Ponieważ normalnie no to tam czarny sobie leci E5, atakuje na skrzydle królewskim, no i generalnie niczym się nie musi przejmować. Natomiast jak ja gram H3 i goniec G5, to przeciwnik w ogóle nawet E5 zagrać nie może z punktu widzenia taktycznego. Po prostu po E5 ja wybiję na E5, wybiję na D8, zagram skoczek D5 i wtedy wisi na C7, wisi na F6, jest tutaj związanie, są u przeciwnika bardzo duże tarapaty. On się tutaj coś dosyć długo zastanawia, ale finalnie zdecydował się zrobić tę roszadę. No to ja goniec G5, właśnie tak jak wspomniałem, chcę ustawić to związanie. Dobra, przeciwnik zdecydował się na C6, czyli co, tutaj jakieś dama A5 i wtedy E5 będzie chciał przeprowadzić, bądź E5 teraz. No dobra, to ja skoczek F3, tutaj kontynuuję rozwój. Zawsze dobrze jest powprowadzać wszystkie figury do akcji i tutaj są różne podejścia generalnie do tej pozycji, to znaczy biały może grać przez goniec E2 roszadę, to wszystko zależy od tego, co czarny w tej pozycji będzie robił. Ale mogę właśnie goniec C2 i roszadę, a mogę w długą stronę zrobić roszadę i później nawet grać przez G4. Dobrze, przeciwnik chce tutaj otwierać centrum. W centrum znajduje się mój król, więc ja chciałbym odmówić tego <laughs> otwierania centrum. Wolałbym to centrum zamknąć, żeby przeciwnik tutaj mojego króla nie dopadł. No i zobaczymy, co się dalej wydarzy. To jak przeciwnik tak całkowicie zablokuje pozycję, to chyba wtedy od razu G4 wrzucę. Tak mi się wydaje, że to będzie dosyć interesujące. Przeciwnik najpierw H6, no dobra, no to ja się tutaj muszę wycofać, to nic na to nie poradzę. Gońca trzeba było zabrać. Tutaj na E3 ten goniec ma dosyć optymalne ustawienie, ponieważ z jednej strony zerka na punkt H6, tutaj atakuje na skrzydło królewskie po jakimś hetman D2, a z drugiej strony przydaje się tu do atakowania na skrzydło hetmańskie. B6 muszę przyznać, że mnie trochę zdziwiło, co ten poeta ma tutaj na myśli. No jeżeli on chce zagrać goniec A6, no to bardzo niedobrze, bo to osłabił sobie białe pola i wymieni białopolaki. No dobra, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale też chyba nic mi nie grozi. No dobra, no to ja goniec C2. Nie wiem do końca, co tu przeciwnik chce, czy on jakieś koń D7, koń C5, czy koń A6, koń C5, w ten sposób. No dobra, to ja zabezpieczę króla. To myślę, że będzie dobrym punktem wyjścia. No i teraz będę chciał rozkręcać akcję na skrzydle hetmańskim. Z tego też powodu zagram A3 z planem zagrania B4. Jeżeli przeciwnik zagra skoczek C5, to zagram skoczek D2, żeby tutaj na E4 obronić i A4 przeciwnik nie może ze względu na goniec bije C5. To jest zawsze bardzo, bardzo ważne w takich strukturach. Jeżeli chcemy dojść do B4 finalnie, to zawsze trzeba sprawdzić, czy przeciwnik nie zablokuje nas całkowicie posunięciem A4, bo jeżeli tak, no to zazwyczaj to oznacza, że będą spore tarapaty. Ale w tym przypadku przeciwnikowi nie uda się tego przeprowadzić, a moje figury w sumie całkiem nieźle tutaj zerkają na to skrzydło hetmańskie, więc myślę, że to otwarcie pozycji w tym rejonie szachownicy wyjdzie dobrze, ale dla mnie, a nie dla przeciwnika. Nie, no to B6, A5 to bardzo, bardzo wolne, a jeszcze sobie przeciwnik narobił dziur, także jakieś A6, B5 on powinien tutaj grać, no to wtedy by była całkowicie inna rozmowa. Ale w ten sposób jak się ustawił, no to bardzo, bardzo dziwne ustawienie. O, w ogóle teraz, proszę Państwa, dopiero zauważyłem, to jest partia o wejście na 2000 elo w szachach szybkich.
Jeżeli uda mi się zwyciężyć w tej partii, to dostanę 15 oczek. No dobra. Tutaj pytanie, czy przeciwnik będzie chciał jakoś blokować. No jakieś desperackie skoczek A6. No to właśnie wieża B1, B4. Ta, w sumie śmieszne, bo skoczek A6 nawet nie blokuje, bo po skoczek A6 mogę zagrać B4. Jak przeciwnik AB, AB, to nie może zbić tutaj skoczkiem, bo na koniec wisi mu wieża, także nawet takie desperackie skoczek A6 go nie ochroni przed moim B4. Szczerze mówiąc, to nawet nie wiem, co tutaj przeciwnik ma robić, no bo ma tak skrępowaną pozycję. Chyba powinien tak klasycznie, jak to w królewsko-indyjskiej, powinien się przebijać jakoś przez F5, F4, no bo tutaj chyba innej opcji to na atakowanie nie ma. Tylko że teraz tak trochę dziwnie przeciwnik stanął w rozkroku, no bo z jednej strony ruszył tutaj na skrzydle hetmańskim tymi pionami, a z drugiej strony <laughs> wychodzi na to, że chyba powinien był na królewskim atakować, także no nie wiem, dosyć dziwna sytuacja. Okej, jednak przeciwnik na A4 się zdecydował, no dobrze. Czyli co? Przeciwnik po prostu chce tu ofiarować pionka, znaczy w sumie ofiarował pionka. No i teraz pytanie, czy ja chcę tę ofiarę przyjąć. Prawda jest taka, że jeżeli tego piona nie zabiorę, no to wtedy kompletnie nie mam jak atakować na skrzydle hetmańskim, więc tego piona muszę po prostu wziąć. Ale nie wiem, tutaj jakby nie wydaje mi się, żeby oponent miał jakąś solidną rekompensatę za tego pionka. No bo w sumie co on tutaj dostał? No dobra, goniec D7 mnie zaatakował, no to ja tym skoczkiem się wycofam. No tutaj zapewne, bo tego nie wiem, ale tak podejrzewam, że przeciwnik zainspirował się gambitem wołżańskim, gdzie rzeczywiście się oddaje te pionki A i B, tylko że wtedy jest różnica, że ten goniec po długiej przekątnej wspiera atak, a w tej sytuacji no to on niczego nie wspiera, a nawet sam jest całkowicie zablokowany. No dobra, to co ja tutaj zrobię? Ja myślę, że żeby zrealizować tę przewagę, to będę musiał dojść do B4, także muszę tutaj skoncentrować moje figury, żeby móc sobie poatakować. Także jakieś wieża FB1 i po prostu B4 będę chciał przeprowadzić. No bo tutaj akcja dzieje się całkowicie na skrzydle hetmańskim, na skrzydle królewskim nic się nie dzieje, więc to jest generalnie dla mnie po prostu idealny układ, bo ja tutaj mam figury skoncentrowane, tutaj mam teraz tego piona więcej, także nie wiem, co mógłbym tutaj chcieć mieć więcej. Okej, przeciwnik już desperacko do defensywy się przestawia. No dobra, no to u mnie dalsza aktywizacja. No to w takim razie skoczka sobie tutaj zaktywizuję.
Tylko co dalej? No bo w sumie co dalej? B4 już będę mógł przeprowadzić, czy jeszcze nie? B4 zdaje się, że jeszcze nie będę mógł przeprowadzić, bo przeciwnik wybije, wybije, wybije na A1 i tutaj hetmanem na B4 finalnie by mi pionka zabrał. Także w tej konfiguracji jeszcze tego przeprowadzić nie będę mógł. W związku z powyższym co ja zrobię? Myślę, że w tym kontekście takie dziwne posunięcie może mieć bardzo dużo sensu. No bo jeżeli dla mnie problemem jest, że tutaj będą wybicia, to trzeba zrobić tak, żeby tego nie było. W związku z powyższym zagram wieża A2 i teraz B4 już grozi. Teraz już B4 mogę przeprowadzić, bo tutaj po wybiciach na A2 mogę elegancko odbić hetmanem i wieża cały czas na B1 będzie pilnowała. Nie jest tutaj proste takie przebijanie się właśnie na tym skrzydle hetmańskim, bo tutaj rzeczywiście po tych półotwartych liniach jest lekka presja ze strony przeciwnika, no ale jednak to jest pionek więcej. Jednak to jest pionek więcej, także dla mnie super. No dobra, i co tu przeciwnik zrobi? Bo w sumie ja nie mam takiej prostej, <laughs> to jest taki dosyć interesujący typ pozycji pod pewnym względem, ponieważ ja nie mam tutaj jakiegoś prostego planu, żeby przeciwnika przebić, no ale z drugiej strony trzeba jasno stwierdzić, że przeciwnik ma tutaj jeszcze trudniejsze pole manewru, bo po prostu nie bardzo ma się gdzie ruszać. No dobra, tutaj oczywiście odbijam, w razie co hetmanem na A2 też sobie odbiję. Także wszystko tutaj super. No i później pionek B będzie leciał dalej. No wiadomo, jest pionek więcej, to trzeba tego pionka więcej uruchomić. Też teraz pojawiła się taka prymitywna, ale skuteczna groźba, to znaczy będę chciał zbić na A8, hetman odbije i skoczek B6 widełki, chociaż to myślę, że dosyć prymitywna groźba, także to z pewnością się przeciwnik obroni. I tak rzeczywiście nastąpiło się, tu przeciwnik obronił. No i teraz tak, przeciwnik chce zagrać na pewno skoczek C7, ja po każdym ruchu przeciwnika patrzę, przynajmniej staram się patrzeć, co on tam kombinuje. I on z pewnością chciałby tutaj jakąś blokadę na polu B5 ustawiać, tylko że ja tutaj będę szybszy po prostu. Ja tutaj, proszę Państwa, będę po prostu szybszy. Ja natychmiastowo wrzucam B5 i teraz jak on tym skoczkiem podejdzie... Aha, taki był zamysł tutaj przeciwnika. Dobra, to muszę przyznać, że się nie spodziewałem.
Okej, tu już znowu to, co już na poprzednim zresztą nagraniu mówiłem, że zawsze trzeba patrzeć, co się w pozycji zmieniło i tak mnie zatkało na moment, bo się tutaj zacząłem zastanawiać, czy już jakaś kombinacja nie wchodzi. Skoczek E5, D E5, D6, tam król odchodzi, bicie i niestety na C3 na koniec mi będzie podwisało. Także jeszcze tutaj takiego motywu przeprowadzić nie mogę. No dobra, to co w takim razie zrobię? Na pewno nie chcę, żeby mi ten skoczek cały czas tutaj podwisał i też będę chciał piona B pchać. W sumie tak szczerze mówiąc, chyba nie mam co tam kombinować, tylko po prostu jadę tym pionem dalej i w sumie czym ja się tutaj mam przejmować? Chyba niczym. No dobra, to idę dalej, dojdę do B7, zagram hetman A8 i już pozycja będzie wygrana. Słusznie tutaj przeciwnik blokuje, inaczej to bardzo łatwo bym się przebił. Także słuszna decyzja ze strony przeciwnika. Z tym, że zauważcie, ten jego hetman ma tak mało miejsca, mam wrażenie. Uuu, ale fajny motyw. Rozwiązywanie kombinacji się opłaca. Ewidentnie zostało to potwierdzone empirycznie. Skoczek A5. I teraz tak, jeżeli hetman A8 to B7 widły, a jeżeli hetman B8 to skoczek C6 widły i zdobywam figurę, bo jak goniec zbije, to cyk i z szachem. I z szachem, bo teraz jest szach i tych dwóch pionów to już oponent nie zatrzyma. No dobra, także proste, a skuteczne. Skoczek A5 wjeżdża i tutaj hetman przeciwnika w ogromnych tarapatach. Już teraz nie ma gdzie się ewakuować, także myślę, że już można zacząć świętować ranking 2000. No dobra, no to co? Skoczek C6 wjeżdża zgodnie z planem, tak jak tutaj zakładałem. No i odbijamy z szachem. I teraz już jest koniec pieśni, proszę Państwa. Ranking 2000 został właśnie wbity, a nawet 2004. Także po 25 odcinkach było dużo głosów, czemu on gra z takim niskim rankingiem. No i cóż, pomału, pomału udało się ten ranking dobić do jakiegoś sensownego. No to teraz zobaczymy, ile odcinków mi zajmie <laughs> wbicie 200. Zobaczymy. Ok, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnych moich produkcjach i też zapraszam oczywiście już na kolejne nagranie już w następny poniedziałek o godzinie 18. Zapraszam też w każdą niedzielę o godzinie 10 na kanale Chess.com Polska pojawia się kolejna produkcja mojego autorstwa. Aktualnie prowadzę tam serię o mistrzach świata.
czyli serię nagrań, na których prezentuję wszystkich mistrzów świata po kolei. Także zachęcam też do odwiedzenia tamtego kanału. A jeżeli chciałbyś coś więcej porozwijać się szachowo, to zapraszam do opisu tego nagrania, bądź pod link sklep dawidszachuje.pl, czyli mój sklep, na którym publikuję różne moje szachowe kursy. Ok, także dzięki wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że nagranie się podobało. Także pa pa!